Tak sobie pomyślałem, że skoro ma być to związek partnerski, to może powinniśmy wrzucać wszystkie zarobione pieniądze do jednego wora i dzielić się nimi na pół.
Wiesz co, kurwa? Weź duży rozbieg i pierdolnij baranem w ścianę, co?
Zgodziłaś się?
Psy.
Ja pierdolę! Krew, kurwa, mam cię... No kurwa, tak myślałem! Kurwa, bramki. Nie porysuj fury, bo straci na wartości, jedź ostrożnie. Kurwa, psy, ty, ja spierdalam.
Ja pierdolę.
Policja, policja, patrz na mnie, łapy gotów! Policja, płaci na glebę! Płacisz się!
Kurwa.
Nie szarp się! Policja! Patrz na siebie! Siema!
8 lat.
Nieprawda, dostałem zawiasy.
A wcześniej areszt śledczy. Ty wiesz, że tam różnie bywa, nie?
Będziesz mnie teraz straszyć?
A twój chłopak już się rozkraczył. I co ty na to?
Jak się rozkraczył, to już nie mój chłopak. Śmierć frajerom.
Zakrzewska, wychodzisz.
Kurwa, ile tych przesłuchań.
Wychodzisz za kaucją.